Panie Premierze, Pani Minister, Wysoka Izbo! Polska potrzebuje polityki opartej na wartościach, które zbudowały naszą cywilizację, na szacunku do tradycji, rodzinie jako fundamencie społeczeństwa, na wolności, własności i odpowiedzialności obywateli. Władza nie powinna zajmować się inżynierią społeczną, ale dbać o to, by Polacy mogli żyć w stabilnym, sprawiedliwym i bezpiecznym państwie. Pani minister do spraw równości nie realizowała żadnej z tych misji. Przez ponad rok swojej pracy nie przyniosła Polakom nic poza ideologicznymi eksperymentami i tematami zastępczymi, które nie mają związku z codziennymi problemami obywateli. Nie widzieliśmy działań na rzecz poprawy sytuacji rodzin, wsparcia w godzeniu życia zawodowego z rodzicielstwem czy ochrony dzieci przed zagrożeniami współczesności. Zamiast tego mieliśmy do czynienia z próbami przemycania projektów, które nawet w rządzie premiera Donalda Tuska uznano za niewarte dalszego procedowania. Co do równości. Jako Konfederacja wierzymy w równość, ale równość wobec prawa, a nie sztucznie narzucaną przez urzędników polityczną poprawność. Nie zgadzamy się na to, by państwo ingerowało w tożsamość społeczeństwa zamiast zajmować się realnymi problemami Polaków. W czasach rosnących kosztów życia, kryzysu gospodarczego, kryzysu energetycznego i kryzysu bezpieczeństwa rząd utrzymuje stanowisko ministra, które nie rozwiązało żadnego z tych wyzwań. Polska potrzebuje silnych rodzin, silnej gospodarki i silnego państwa. Potrzebuje rządu, który dba o wspólne dobro, a nie ideologiczne interesy wąskich grup nacisku. Dlatego jako Konfederacja domagamy się nie tylko dymisji minister Katarzyny Kotuli, ale i w ogóle likwidacji stanowiska ministra do spraw równości. Stanowiska, które stało się symbolem polityki oderwanej od rzeczywistości. Nie ma żadnego powodu, by polscy podatnicy płacili za ideologiczne eksperymenty i polityczne fotele dla koalicjantów Donalda Tuska. Czas wrócić do normalności. Czas, by rząd zaczął pracować dla Polaków, a nie realizować ideologiczne postulaty swoich zagranicznych patronów. Dziękuję.
Zapraszam pan.